Znajdujemy się teraz w sektorze przemysłu ludowego w sądeckim skansenie. Mamy tutaj cztery obiekty, cztery warsztaty poruszane siłą wody, siłą koła wodnego napędzanego właśnie płynącą wodą. I wśród tych obiektów są dwa tartaki. Tartaki, czyli warsztaty, w których drewno było przecierane, czyli cięte na deski. I jesteśmy teraz w tartaku z Zasadnego. Zasadna jest to wieś w Gorcach, niedaleko Kamienicy, a więc są to tereny górskie, obfitujące w lasy, gdzie było dużo tego drewna, więc wiele takich tartaków właśnie w okolicy tam istniało i istnieje do dzisiaj. Co prawda już w dzisiejszych czasach nie ma tartaków napędzanych kołem wodnym, ale jeszcze właśnie do połowy XX wieku, czasem do lat 60. takie tartaki można było w terenie spotkać. I ten tartak tutaj ma trak, czyli też inaczej zwany gatrem, czyli właśnie jest to taka rama, w której zamontowana jest piła do cięcia pni drzewa. I ta rama była poruszana mechanizmem właśnie połączonym z kołem wodnym, więc jeśli woda płynęła na koło, to ta piła poruszała się i cięła kloc drewna umieszczony właśnie tutaj na tym wózku. A ten wózek musiał się przesuwać. W momencie, kiedy ta piła cięła drewno, drewno musiało być przesuwane, aby piła mogła coraz głębiej wchodzić w ten pień. I tu jest tak ciekawie to rozwiązane, że ten wózek ma jeszcze taki dodatkowy mechanizm połączony z kołem wodnym, który właśnie przesuwał drewno. Znajdujemy się teraz przy drugim z naszych skansenowskich tartaków. Jest to tartak z Młodowa. Młodów to wieś niedaleko Piwnicznej, nad rzeką Poprad, przy linii kolejowej, a więc też w terenie lesistym, a linia kolejowa dodatkowo ułatwiała później transport drewna, więc również tam takie zakłady były bardzo popularne. Początki tego tartaku sięgają XIX wieku, należał do rodziny Dziedzinów. I tutaj również można w środku zobaczyć trak z piłą do cięcia drewna i jest tutaj troszeczkę inaczej skonstruowany wózek do przenoszenia drewna. Nie ma już mechanizmu, który to drewno przesuwa wtedy, kiedy pracuje trak, ale jest taki mechanizm z korbą, którą należało pokręcić, aby ten wózek przeciągnąć za pomocą stalowej linki. Również różni się sposób przenoszenia napędu z koła wodnego na mechanizmy tartaków. Tartaku zasadnego były to koła paleczne, czyli takie duże drewniane koła zębate, natomiast ten tartak posiada pasy transmisyjne.